Jak nazywamy ludzi, którzy z nami pracują? Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Cudoporadnika. Dzisiaj rzecz chyba trochę błaha mogłaby się wydawać, ale taka, która gdzieś tam u nas w branży występuje i która powoduje nieraz uśmiech na mojej twarzy, a mianowicie to, jak nazywamy ludzi, którzy pracują u nas na eventach. Tak jak już wspominałem w jednym ze filmików, u nas struktura jest trzypoziomowa, mamy ogarniaczy, czyli te osoby, które zarządzają firmą, menadż-, cudo event managerów, czyli osoby, które zarządzają danymi eventami, no i potem kogo mamy właśnie. Na rynku możecie się spotkać z wieloma nazwami. Są ludzie, którzy po prostu nazywają się obsługą eventu, ale to jest jakieś takie to bardzo opisowe. Jest nazwa, której my używamy i która nie jest bez wad, ale jednak chyba nam najbardziej przypadła, czyli animatorzy. Ale też <laughs> spotykamy się czasami, no nie mogę powiedzieć tego po prostu nie śmiejąc się, z tym, że na przykład osoby obsługujące event nazywane są inspicjentami. Nie wiem, jakoś ta nazwa mi nie gra z, z branżą rozrywkową po prostu. No ale cóż. E, więc my wybraliśmy mm, animatorów. E, dlaczego? E, bo to oddaje sens chyba najlepszy ich stanowiska, czyli ich zadaniem jest to, żeby na danym punkcie z animacjami działo się jak najlepiej, tak? Animacjami, czyli w jakiś sposób nadajemy nowy sens temu, tej czynności, która jest tam wykonywana, animujemy ją, tak? Sprawiamy, że jest fajna, że, że pojawia się rozry-, że pojawia się tam jakaś wartość rozrywkowa. I w związku z tym właśnie ci animatorzy są chyba dla nas tacy najbardziej um, właściwi. Zdaję sobie sprawę, że bardzo często animatorzy mogą być postrzegani przez kontekst um, imprez dziecięcych, tak, że często się mówi, że to jest animator tam, e, jakichś zabaw dziecięcych i tak dalej, ale właściwie zmienia się tylko charakter tej animacji, ale przecież zasada działania dla dorosłych jest dokładnie ta sama. Chodzi o to, żeby fajnie umyl-, umilić im czas i sprawić, że zrobią coś, co na co dzień nie jest dla nich dostępne. W związku z tym u nas na punktach podczas gier miejskich spotykacie animatorów. I tutaj mała gwiazdka, bo właśnie sobie przypomniałem, że właściwie coraz częściej osoby, które grywają u nas na śledztwach, nazywamy też aktorami, no bo w sumie bardziej wcielają się w dane role, tak? I to jest bardzo trudne do uchwycenia, bo jest to coś na granicy animacji i e, aktorstwa, ale faktycznie mm, podczas śledztw ich rola zdecydowanie bardziej e, przypomina mm, aktorów. I to aktorów takich, którzy mają bardzo interaktywne role. Dajcie znać, z jakimi nazwami mm, wy się spotykacie e, w naszej branży. Czy hostessa to jest nazwa, z którą też się spotykacie na eventach? Wiem, że tak, tylko że chyba ta rola jest troszeczkę inna hostessy i animatora. Animator jednak dla mnie to jest coś, co dużo, osoba, która jest dużo bardziej gdzieś tam zaangażowana i, i też obsługuje czasem jakiś sprzęt, ale ciekaw jestem waszej opinii. Może jest jakaś nazwa, której nie znamy, a która się tutaj doskonale sprawdzi. Jakby co, to wiecie, jak nas znaleźć. Dane kontaktowe oczywiście pod filmikiem. No i do zobaczenia na eventach w nadchodzącym sezonie. Siema, cześć, do zobaczenia. <coughs> Dobra, jakby ta ostatnia część była jakaś słaba, to jeszcze dogram tutaj jeszcze raz to.